Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki, odcineczki z głosem z Gniewu Tytanów, oczywiście rozdział czwarty, czy tam odcinek czwarty, jak zwał, tak zwał, część czwarta. I zbliżamy się do końca, na szczęście lub nieszczęście, zobaczymy. I taka, taki, taki, taki mały ten, jeśli będzie słychać jakikolwiek szum w tle, to przepraszam, ale mam włączony grzejnik w pokoju. E, taki, co się do gniazdka podłącza, ponieważ jest już zdecydowanie za ciepło, mamy prawie końcówkę maja, e, więc nie grzejemy centralnie, nie, nie żadnych, nie, w żaden sposób nie ociepla się domu, ale jest jakimś cudem tak zimno, że nawet mój królik zmarzł, który ma futro, więc stwierdziłam, że to już jest pora, żebym przestała marznąć razem ze zwierzakiem i po prostu zagrzała. Więc mam nadzieję, że nie będzie tego słychać. Lecimy. Uff, przemknął krok ode mnie. Zdążyłam unieść rękę i oślepić wroga pyłem. Krzyknął i zatrzymał się, próbując się zorientować, gdzie jestem. Pokaż się, oszuście. Tu jestem. Poruszając się równie bezszelestnie jak on, znalazłem się za nim i uderzyłem. Czysto i dokładnie. Satyra oderwało od ziemi, a potem wybiło w podłogę. Jego miecze rozleciały się na boki, a od brawury nie pozostało ani śladu. Cienias. Nieuczciwe. Chyba wracamy na środek pomieszczenia, okej. Załatwiłem go. Odwróciłem się w stronę przyjaciół, obserwując, jak walczył ze swoim przeciwnikiem. Afrodyta odskoczyła, robiąc kolejny unik. Długo tak nie wytrzymamy. Z- zmieniamy taktykę. Ty atakujesz i ja pomagam. Warto spróbować. Głupcy, nawet we dwójkę nic nie zdziałacie. Machnięcie ręką i z twardej ziemi pod stopami zaczęły wyrastać korzenie, próbujące złapać nas za nogi. Wyciągnij miecz, napełnię go większą mocą. Tak, że wystarczy jeden cios. Chwila zwłoki pozwoliła driadzie się wykazać. I tu też mamy driady. Błagam, zostawcie mnie już. Ja czekam, aż pojawią się tu elfy. Nie driady. Elfy. Zwykłe elfy. O matko. Oni tak bardzo chcą robić coś niesztampowego, że pojawia się tego aż za dużo i yy, moim zdaniem skromnym po prostu za bardzo chcą od tej klasyki odchodzić, tak? Jakby zrobili jedną historię z elfami, a nie pięć z driadami. Znaczy pięć jeszcze może nie ma, ale wiecie, co mam na myśli. Leżało przed nią mnóstwo gałęzi, odgradzając od niebezpieczeństwa. I to są jakieś zaklęcia, więc nie będę ich czytać. Szybciej! On chyba wypowiada jakieś zaklęcie. Sama widzę. Afrodyta przyłożyła dłonie do ostrza, zamknęła oczy. Miecz zaczął błyszczeć lekkim różowawym światłem, które zniknęło po sekundzie. Co robić i jak do niej dotrzeć? Dookoła niej jest tyle gałęzi. Wystarczy dotknąć jednej i koniec z nami. Oceniwszy swoje siły i odległość, Adrian podjął decyzję. Prze- przełożywszy miecz w dłoni, wziął zamach i cisnął go w stronę celu. Dawaj!
Lecąca broń z łatwością pokonała wszystkie ochronne zaklęcia. W oczach triady zdziwienie prze przeszło w budzące lęk zdecydowanie. Zabiorę was ze sobą. Okej. To chyba już na pewno jakieś zaklęcie. W następnej chwili jej ciało przeszył miecz. Jej ostatnie zaklęcie. Afrodyta, uważaj! Pod nogami Afrodyty pojawiło się mnóstwo kłujących róż, które szybko zaczęły wyciągać się w jej stronę. Widzę. W rękach Afrodyty yy, zakłębiła się magia i boginię otoczyły obłoki różowego dymu, zasłaniając przed niebezpieczeństwem. Wszystko zgodnie z planem. Daliśmy radę. Nieźle sobie poradziliście. Praca w zespole. Dlatego na początku, jak się rozdzielili w poprzednim odcinku, miałam obawy, że dadzą radę. Czy dadzą radę? Bo wiecie, jak to są te wszystkie. Na pewno kojarzycie mem, tak, że ta główna, ten zły bohater trenujący przez wszystkie lata, żeby jakby tą zemstę swoją dokonać, i główny bohater z mocą przyjaźni, bez niczego, tak? Jakby myślę, że kojarzycie i, i tam właśnie coś w tym jest, że działając razem dają radę, nie? I tutaj się obawiałam, że jak się rozdzielą na dwie te, to może być ciężko, ciężko, a dali radę. Tego nas przecież uczyła Samara. Trzeba ją szybko znaleźć. Niewielka przerwa pozwoliła nam wziąć się w garść i sprawdzić, w jakim jesteśmy stanie. Trzeba ruszać dalej. Lecz tu rozległo się ogłuszające wycie. Z góry zeskoczyło coś wielkiego. Oho, byk. Fala uderzeniowa odrzuciła nas do tyłu, przynajmniej wygląda jak byk. Ale to jest Minotaur, okej? Więc mamy Minotaura. Nie tak sobie go wyobrażałam, no ale okej. Chwila obecna. Odeszła na bok, otwierając mi widok na centrum labiryntu. Od tego, co ujrzałam, nogi się pode mną ugięły. Moi przyjaciele walczyli zaciekle z potworem. Wszystkie twoje decyzje mają swoje skutki. Nawet jeśli od razu tego nie widać. Teraz nadszedł czas zapłaty za błędy. Od celu dzieliło nas kilkadziesiąt metrów, które wydawały się odległością nie do pokonania. Ogromny stwór zrobił krok na spotkanie moich przyjaciół, wymachując ogromnym toporem. Czy można było w ogóle nazwać tę broń toporem? No ja bym to nazwała siekierą z kolcami, ale no co ja się znam. Albo taką maczugą trochę nawet, z zaostrzonym bokiem. Ciężko to nazwać konkretnie. Z rozmiaru przypominał raczej ogromne drzwi. No nie, dobra, to jest siekiera. Siekiera z kolcami. Jeszcze mogła być tam włócznia, gdyby na końcu, tam wiecie, tej rączki okazało się, że jest ostrze. Nowa fala ryku rozrzuciła moich przyjaciół na różne strony. O nie, nie zdążę. Samara, nie! Wiszącą w powietrzu Afrodytę uderzyła fala uderzeniowa, upadła na ziemię, tracąc przytomność. Kiedy kontury ciała Adriana rozmyły się, chłopak dosłownie przepuścił przez siebie falę dźwiękową. To niemożliwe. Czyżby on... Minotaur... Minotaur, ten.
Nie, nie, dobra. Miałam w zanadrzu już, już żarcik po prostu w stylu właśnie, bo Minotaur kojarzył mi się tylko z jednym. Teraz wyjdzie na to, jak stara już jestem. No jestem niestety. Z czasów, kiedy jeszcze na polskim YouTubie królował YouTube i Mandzio i Rezi nagrywali. No to tam był Mandziozaur. Myślę, że większość z, nie, większość z Was właśnie nie będzie kojarzyć. Ale polecam polskie po prostu złoto, jeśli chodzi o tamte czasy, tak? Minotaur zrobił jeszcze jeden krok. Ziemia pękała mu pod nogami. U. Um, nie spodziewałam się tego screena. Myślałam, że to koniec. I teraz wyszło, jak nagrywam odcinki. Ale wtopa. Okej, widzę, że zaczynają się wyzwiska i bardzo, y, może wręcz groźby czy złowróżenie, więc pozwólcie, że ja sobie to pominę, bo po prostu jestem y, inaczej wychowana i nie wyobrażam sobie tak do kogoś powiedzieć, ani do czegoś. Tak? Dla mnie zwierzęta na przykład umierają, a nie zdychają, ktoś się będzie ze mną kłócił. Y, zapewne osoby niewrażliwe, a osoby wysoko wrażliwe będą mówiły, tak, super mówisz. Y, także pozwólcie, że po prostu nie będę czytać tych, no, złorzeczeń. Ogromne ostrze poleciało w dół wprost w Afrodytę. W tym momencie czas jakby się zatrzymał. Droga wysokiego wpływu. Świat skurczył się do rozmiaru jednej, w jednej chwili prawdopodobnie. Co? Świat skurczył się do rozmiaru jednej chwili. To jest tak głęboka przenośnia, że nie mogę jej wyczuć. W sensie zrozumieć. <laughs> Zagrażające Afrodycie niebezpieczeństwo zmusiło mnie do konsternacji. Uda mi się. Jeden strzał. Zdjąwszy łuk z pleców, zaczęłam naciągać cięciwę. W miejscu, gdzie powinna się znajdować strzała, zagęściła się moc, tworząc magiczny pocisk. Wypełniła mnie wewnętrzna siła. Topór opadał powoli na leżącą bez ruchu Afrodytę. Nie waż się! Wystrzelona strzała wydała ogłuszający dźwięk i czas znów wznowił bieg. Pocisk uderzył w topór, zmieniając jego trajektorię. I ostrze wbiło się w ziemię, a nie w Afrodytę. Adrian podbiegł do Afrodyty, próbując ją ocucić. Osłaniaj ją. Samara, co robimy? My zaatakujemy go razem. I dostajemy punkcik wpływu. Będziemy mieli szansę tylko w-, wtedy, kiedy zjednoczymy siły. Prawdopodobnie tak tam miało być napisane. Zyskamy na czasie. Ocią- odciągniemy Afrodytę z pola walki i zaatakujemy jednocześnie. Wobec tego do dzieła. Minotaur wygodnie, Minotaur <laughs> wygodniej ujął broń i jego wzrok padł na Morphiego. Różnica sił była zbyt duża. Cerber wyglądał przy potworze jak chihuahua. O nie. Rozgniotę cię jak robaka. Ta, tylko spróbuj. Mocny zamach i topór już mknął w stronę Morphiego. Nawet o tym nie masz. Nie takie rzeczy widziałem. Morphy nie uchylał się. Postanowił zatrzymać topór rękami. Pozbawić Minota- Minotaura broni. Nie wiem czemu. Cały czas chcę powiedzieć Minotaura. Nie wiem, to nie wiem skąd mi się to wzięło.
I bardzo niebezpieczna sztuczka, pamiętajcie, nie robić tak. Nie wolno, to jest zarezerwowane tylko dla cyrkowców. Czy tam tych wszystkich ludzi, którzy, którym życie niemiłe po prostu, nie? Ostrożnie! Emocje wzięły górę i w sensie mam na myśli tych mistrzów takich noży i szabli i tego wszystkiego, co występują w Mam Talent. To o nich mówię, że im życie niemiłe, skoro w jakiś y, chory sposób wpadli na taki pomysł, żeby coś takiego spróbować. Emocje wzięły górę i nie zasta- znaczy wiadomo, że to podziw niesamowity, że są w stanie coś takiego zrobić, ale nie, nie, nie wolno, nie wolno, nie wolno czegoś takiego robić i próbować. Nie wolno, po prostu. Wasze życie jest o wiele cenniejsze niż taka sztuczka. Emocje wzięły górę i nie zastanawiając się, zaczęłam celować, wypuszczając jedną strzałę za drugą. Lecz bez wsparcia magii nie mogły przebić grubej skóry Minota- Minotaura. A masz. C. W ostatniej chwili Morfiemu udało się złapać ostrze topora. Z trudnością trzymał się na nogach, ale wciąż trzymał oręż wroga. Skierował na mnie pełne żalu spojrzenie. Nie chciałem, żebyś to widziała. Dobiegł do mnie trzask łamiących się kości. Jego sylwetka zaczęła zmieniać się na naszych oczach. Ech, po chwili to nie był już zna- znany mi Murphy, a istota równie potworna jak jej przeciwnik. Przechwycił topór, złapawszy go za drzewce. drzewce. Nie ma broni jej. I jak zabawka. Ładny potworek. W sensie ten stworek bardzo ładnie jest zrobiony. Ma ten taki, wiecie, ucywilizowali go troszeczkę, dali mu kolczyki, mięśnie mu dołożyli, yy, ładnie mu tak zrobili fakturę skóry, dobra, nieważne. Murphy stał się kilka razy większy, ale i tak mniejszy od Minotaura. Oddaj, zatłukę cię. Ta, przepychanki w przedszkolu się zaczynają. Murphy zamachnął się i odrzucił topór na bok. Samara, szybciej. Atakujemy razem. To niemożliwe. Ja tak dalej nie mogę. Nie wiem, co się dzieje. Jak mam go powstrzymać? Ranni przyjaciele, Minotaur i Murphy, który stracił ludzką postać. Moje wahanie nie pozostało niezauważonym. Samara, pomóż Afrodycie. Ja cię zastąpię. Dobijemy Minotaura. Adrian złapał wygodniej swój miecz i rzucił się w bój, żeby pomóc Murphy'emu. Ja natomiast podbiegłam do Afrodyty, próbując ją ocucić. Heather, wstawaj, no już! Samara? Jesteś cała. Ty też, wstawaj, jeszcze nie przegraliśmy. Złapałam Afrodytę za ramiona, próbując ją podnieść, ale śliskie od krwi ręce opuściły jej ciało. Zasyczała tylko z bólu, z bólu, nie mając siły się ruszać. O nie, ja się mogę jeszcze przydać. Jej ręka wyciągnęła się w stronę mojego łuku. Błysnęła różowa iskra, która zniknęła tak prędko, jak się pojawiła. Tego wystarczy. Gdy tylko zgasł płomień, ciało Afrodyty zwiotczało mi w rękach. Bogini znów straciła przytomność. Proszę, nie. Nie zostawiaj mnie. Strach zmieszał się z gniewem, z myślami o mojej własnej bezsilności. Zalała mnie fala gniewu i miałam wrażenie, że stracę kontrolę, ale łuk zalśnił, a w głowie odezwały się echem słowa Afrodyty. Tego wystarczy. Odwróciwszy się w stronę Minotaura, ujrzałam, jak rozpaczliwie walczą moi przyjaciele.
No, pomiję te groźby, nie chcę ich czytać. Morphy w postaci potwora atakował Minotaura i próbował związać go walką, okej. Adrian zaś rąbał mieczem, próbując przebić skórę Minotaura. Naprzód, to moja szansa. Droga boskości. Skoczyłam w stronę Adriana. Okazawszy się y, za jego plecami, znów dobyłam łuku. Jego skóra jest jak stal. Mogę go zranić tylko w słabe miejsce. I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcineczek, więc ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. Do usłyszenia już niebawem w kolejnej, ostatniej części e, czwartego odcinka. No i co, ode mnie to tyle. Cześć, pa pa!